My jesteśmy teraz na głównym deptaku, jeżeli chodzi o Świnoujście.
Tak, tak.
Czyli jak y, ktokolwiek przyjeżdża do Świnoujścia, to z całą pewnością tutaj w jakimś momencie swojego pobytu trafi.
Prędzej czy później na pewno, ponieważ jest to główny deptak, jest to bardzo zaciszne miejsce, relaksacyjne, gdzie można rzeczywiście odpocząć, też coś zwiedzić. Tak?
Mhm. I to jest sklep sezonowy.
To jest sklep sezonowy,
Sezonowy, czyli jaki? Może właśnie zacznijmy od tego, co rozumiemy przez sklep sezonowy.
yy, czyli otwieramy sklep jakby na sezon, tak?
Aha.
Co nie jest powiedziane, że ten sklep nie może zostać sklepem całorocznym. Tak?
Mhm.
Moją przygodę z Żabką zaczęłam w dwa tysiące dwudziestym roku, w roku ciężkim dla wszystkich i tak samo roku, no, który no, zrobił mi psikusa, ponieważ zawsze moim marzeniem było otwarcie restauracji i czternastego marca dwa tysiące dwudziestego roku miałam otworzyć restaurację, a trzynastego wieczorem ogłoszono pandemię.
Mhm.
Więc włoską, typowo włoską kuchnią, przepiękna, dwupoziomowa w Krakowie.
Restauracja z jaką kuchnią? Włoska. Okej.
To było moje marzenie. No niestety, no los, rządzenie losu, los tak chciał, że no nie powiodło się, jakby nie z mojej winy, bo to był ciężki rok. Podjęłam decyzję, żeby szukać czegoś innego, jakiegoś lekarstwa na to, co mnie spotkało.
Mhm.
Aplikowałam do różnych firm, dostałam też konkretne odpowiedzi, zaproszenia na rozmowy kwalifikacyjne i najlepszą ofertą, jaka wówczas mi się wydawała i nie żałuję tej decyzji, była Żabka.
Mhm.
No i od dwa tysiące dwudziestego roku jestem w Żabce, czyli od pięciu lat, konkretnie od dwudziestego dziewiątego listopada.
Pani użyła takiego sformułowania, że aplikowała do różnych miejsc, ale ta oferta Żabki okazała się najlepsza. Pod jakim kątem najlepsza? W sensie, co panią jakby przyciągnęło?
Pod kątem własnego wkładu finansowego, ponieważ to był no, ciężki rok, pandemia to ciężkie czasy.
Mhm.
Nie ukrywam, że no, finansowo byłam w krytycznej sytuacji, ponieważ bardzo dużo pieniążków włożyłam w otwarcie restauracji i ten minimalny wkład w otwarcie własnego biznesu to, to był naprawdę strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o Żabkę.
Mhm.
Bo to była niewielka kwota, było to pięć tysięcy złotych, gdzie no, na zakup kas i, i na koncesję, gdzie również Żabka mi pomogła w tym czasie, bo rozłożyła mi jakby zakup kas na, na raty.
Mhm.
I, i to naprawdę był fajny plus. Mogłam realizować swoje plany i Osiągnęłam jakby stabilizację finansową i to było najważniejsze dla mnie.
Mhm. Okej. Jak wygląda takie podejmowanie współpracy z Żabką? Ile momentu na przykład minęło od, od tej pani podjęcia decyzji, że wchodzi pani w franczyzę, do otworzenia sklepu?
Żabka się ze mną skontaktowała, bardzo szybko to poszło, bo to był praktycznie w ciągu miesiąca.
Okej.
Powiedziano mi, co muszę zrobić, czyli założyć własną działalność, tak, jakie dokumenty mam przedstawić. Uzgodniliśmy też, kiedy pojadę na szkolenie, jaki czas szkolenia, egzamin i już bardzo szybko to poszło. To, to było generalnie miesiąc, półtora. Na początku każdy franczyzobiorca czy kandydat na franczyzobiorcę jest prowadzony, no nie chcę użyć słowa kolokwialnie, jak dziecko za rączkę, co trzeba zrobić, tak?
Mhm.
Każdy proces jest jasno określony, na każdy proces jest określony też czas.
Mhm.
Kontaktuje się z franczyzobiorcą partner do spraw sprzedaży i to jest ta pierwsza osoba, która się opiekuje tym franczyzobiorcą, tak? Też partner do spraw od rekrutacji, otwarć. To są osoby, które jakby czuwają nad nowym kandydatem i wdrażają wszystkie procesy po kolei, od A do Z.
Jakie cechy są potrzebne, żeby prowadzić ten biznes, żeby być franczyzobiorcą?
Wytrwałość, samodyscyplina, też poniekąd kreatywność, dążenie do celu.
Mhm. Mhm.
No i uwierzenie w siebie, że ja jednak to potrafię, że mimo wyzwań, bo są też, no, są też przeszkody, bo to nie wszystko jest zawsze różami usłane i, i są wzloty i upadki, ale wiara w siebie i wytrwałość to jednak to jest chyba, chyba to.
Jeszcze porozmawiajmy o tych produktach własnych Żabki, bo to jest coraz popularniejsze. Rzeczywiście jest tak, że coraz więcej klientów przychodzi do Was właśnie po przekąski na przykład albo po kawę, niż po takie regularne produkty.
Zgadza się, coraz więcej klientów przychodzi po przekąski, po pizzę. Nasz nowy też produkt tosty. Przychodzi, kupuje, nawet zamawia, bo kilka rzeczy, czy możemy przygotować na daną godzinę, czy że wyjeżdżają, czy, czy możemy przygotować, bo na podróż, czy możemy to podgrzać.
Okej.
Więc no, gama produktów jest bardzo duża i też zakres, bo mamy też Mary Szefa, możemy też na Kompa Grillu coś przygotować, czy nie tylko hot dogi, które są obecne gdzieś na stacjach i tak dalej, Żabka ma więcej.
Mhm.
Żabka idzie do przodu, bo rzeczywiście ten zakres asortymentu food to go, tych dań gotowych jest bardzo szeroki.
Mhm.
Łącznie z kotletem, z ziemniakami, z suróweczką, bo też to mamy.
No z churrosami, o których pani opowiedziała, ja uwielbiam.
I z churrosami, dokładnie, i churrosy.
I są niezłe. Są naprawdę niezłe.
Super, churrosy są super. Oczywiście ciepłe, wypiekane bułeczki.
Mhm.
No jest tutaj, no, no Żabka naprawdę spełnia jakby no, wymagania klientów, tak, oczekiwania klientów, że wchodzę o każdej porze dnia, czy to jest szósta, Rano, czy osiemnasta, czy dwudziesta, zawsze mogę coś kupić smacznego do jedzenia, łącznie z tym, że to będzie zrobione na ciepło.
Mhm. Mhm. No i widzę, że tutaj też jest wystrój taki, że po prostu można to od razu zjeść. Ja się pierwszy raz spotkałem z Żabką, gdzie oprócz tego, że są stoliki, to na przykład mogę sobie zamówić kawę, hot doga, jeszcze podładować telefon.
Tak, tak i bardzo chętnie klienci rzeczywiście korzystają, chętnie siadają, wypijają kawę, nawet otwierają laptopy, sprawdzają pocztę, przy okazji jakąś przekąskę zjedzą.
Mhm. Jak wygląda takie mm, wsparcie Żabki w codziennym prowadzeniu biznesu, w codziennym prowadzeniu franczyzy?
Mamy platformę rozwojową, mamy OptiPlan, mamy sprzedawcę Pro, mamy CyberStore, który jest jakby naszym takim mm, pomocnikiem w prowadzeniu naszego biznesu. Nie tylko z poziomu ja jestem na miejscu, ale mogę być na wycieczce i z poziomu smartfona czy tabletu mogę zarządzać swoim biznesem.
Mhm. Mhm.
Generalnie mam tam wszystko. Mam zarządzanie sklepem, mam finanse, mam gospodarkę towarową.
Czyli cały biznes w jednym urządzeniu.
Dokładnie tak.
Porzuciła już Pani całkowicie marzenia o tej włoskiej restauracji? Czy gdzieś tam się...
Tak. Porzuciłam marzenia, już nie wracam do restauracji. Mam to, co chciałam. Także mam i restaurację, i mam własny biznes.
Mhm.
Plusem sklepów sezonowych jest to, że otwierają się w fajnych miejscowościach, e, fajnych lokalizacjach, no i przede wszystkim są opłacalne, tak?
Mhm. I z czym się wiąże takie prowadzenie sklepu sezonowego? Bo jak rozumiem, to jest, trzeba być przygotowanym, że no w sezonie będzie, podejrzewam, więcej ludzi. Też jak rozmawialiśmy wcześniej, to w sezonie zatrudnia też Pani więcej pracowników, więc tu też są takie specyficzne wyzwania.
Dokładnie. Tak, jest to duże wyzwanie, ponieważ odwiedza, odwiedza nas mnóstwo klientów z całej Polski, z różnymi nawykami, z różnymi wymaganiami.
Mhm.
To jest bardzo duże wyzwanie, bo musimy sprostać tym, tym wymaganiom, tak? Nie możemy dzielić klientów na naszych tutaj ze Świnoujścia i przyjezdnych. Musimy wszystkich traktować równo, że to są nasi goście, którzy mogą być nie tylko w sezonie, ale też przez cały rok. Mamy tutaj jakby przegląd wszystkich narodowości, bo mamy, e, począwszy od nas, czy od Polaków, e, mamy Greków, mamy Czechów, mamy Irlandczyków, e, mamy też dużo osób z Ukrainy.
Mhm.
E, nawet e, zdarzyła się ostatnio pani z Meksyku, z rodziną przyjechała.
O proszę. Okej, czyli mamy mniej więcej godzinę obiadową. Co w takim razie Pani poleca, żebyśmy zjedli?
Przepyszną pizzę.
Czy idziemy na pizzę?
Zapraszam, panie Kubo, na pizzę. Bardzo proszę. No chwilę uważam, że się spełniłam, że to, co chciałam, osiągnęłam. Osiągnęłam stabilizację finansową, osiągnęłam duchowy spokój. Jestem szczęśliwa.